Odziedziczyłeś kolekcję monet lub posiadasz numizmaty, które mogą mieć wartość kolekcjonerską lub historyczną? Sklep numizmatyczny Mieszko w Końskich przy ulicy Warszawskiej 1 to miejsce dla Ciebie. Tutaj możesz liczyć na profesjonalną i darmową wycenę. Numizmat to też dobry prezent dla pasjonata tej dziedziny. Kontakt telefoniczny 575 676 918.
W niedzielę o 16:30 z rynków Końskich wyruszy barwny korowód seniorów. Celem ich marszu będą tereny za Koneckim Centrum Kultury, gdzie od 17:00 rozpoczną się wydarzenia związane z koneckimi senioraliami.
W najbliższą niedzielę Senioralia o godzinie 16:30 seniorzy, organizatorzy tego spotkania zapraszają na rynek konecki. Stamtąd będzie przemarsz ulicą Księdza Granata i główną alejką Parku Miejskiego pod Centrum Kultury. Tam zaczną się wydarzenia, które mam nadzieję, że przyniosą sporo zabawy, radości, ale też będą okazją zapoznania się z prezentacjami instytucji, organizacji, które swoje oferty przedkładają dla seniorów i nie tylko seniorów. Mam nadzieję, że tak jak poprzednim razem i tym razem dopisze nam pogoda i pogoda ducha.
Przy scenie letniej Koneckiego Centrum Kultury będą miały miejsce panele medyczne. Uczestnicy znajdą tam też strefę cateringową. Na scenie zaś najpierw królować będą seniorzy. Poszczególne grupy zaprezentują występy artystyczne. Na finał dnia przewidziano zabawę taneczną pod chmurką. Organizatorami wydarzenia są Miasto i Gmina Końskie, Rada Seniorów w Końskich, Koneckie Centrum Kultury, a wspomagają je też formalne i nieformalne grupy zrzeszające tych starszych mieszkańców naszego regionu.